Zobaczmy, takie to życie.
Ty żyjesz
Dzień dobry.
Kuba wróci.
czy nie żyjesz?
Żyjesz?
No kurka, bo na, yy, tyle czasu cię nie było.
No jak? Jestem cały czas.
Nie, no ale jakiś czas który był tu taki jeden yy, pacjent, który cię, ciebie i Damiana zastępował.
A no, było coś takiego, no.
No, no, no właśnie mówię, no. Aż jestem, aż jestem zdziwiony, nie?
No jestem.
Że, że, że się pojawiłeś z powrotem. Dobra, yy, słuchaj, przyjacielu.
<laughs>
iPoda.
Co?
To iPod.
<laughs>
Aj, to.
Nie wiem, jak to się kurka...
Chyba że w tym pudełku jest coś innego.
O, czekaj, tą kartkę chyba...
W pudełku jest to co tutaj?
Tak, jest w środku. Jest w środku.
No to nie jest iPod.
To komu on to zajebał?
Je, że jest yy, do PlayStation albo na cztery czy coś takiego.
No kontroler.
Ja, ja tam się wiesz, ja, ja się znam na tym.
A skąd pan to ma?
No, od y, kolega, od kolegi. To nie jest kradzione. Y, na pewno, Kuba, na pewno nie jest kradzione.
Ale ja tak nie powiedziałem.
Nie, nie, no bo jak ty mi od razu pytanie, ty jak policjant mi pytania zadajesz.
Nie, po prostu się zapytałem, no bo wydaje mi się, że nie grasz na konsoli. Czy grasz?
Yy, no raczej nie.
No, dlatego byłem ciekawy, jak nie grasz na konsoli, skąd pada masz, nie?
A to, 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 to no, a to od kolegi.
No ale klasycznie. Już tutaj widzę, że ta gałka jest uszkodzona.
Nie wiem, ja tam się nie znam na tym, powiem ci szczerze, że...
No, lipa będzie.
O,
Ale nawet jeśli on byłby sprawny taki, to...
pięć złotych.
No już nie ma takiej ceny, nie? Bo on nowy pewnie kosztuje trzydzieści złotych.
no, on mi coś gdzieś gadał, że yy, na Allegro sto dwadzieścia pięć złotych, nie?
Nie, raczej nie.
To byłem, to byłem, to aż normalnie byłem w szoku. To weźmiesz go na, na, na sprzedaż?
Jak?
Weźmiesz.
No nie mogę, bo tu ta gałka ucieka w prawo lekko, czy tam w lewo, już nie pamiętam. I podczas grania to będzie odczuwalne, nie?
No, ale to już jest. No tam jeszcze chyba gwarancja jest, yy, czy to, nie wiem co to tam za kartka w tym.
A jakby była gwarancja, to zawsze można oddać, może naprawią, nie?
No, oczywiście.
Chociaż to widzę, że z jakiejś palety chyba jest towar.
A no tego, tego Kuba, to ja ci nie powiem.
No.
Tego to ja ci nie powiem, że, że tego. To czyli, to czyli
No ten iPod nie przejdzie.
i lipa.
Troszkę tak.
No skoro jest uszkodzony.
Mocno jakoś tam nie ucieka, no ale no te pady nie są jakieś drogie, więc jak już delikatnie gdzieś tam skręca tak ten analog, to nie ma sensu.
Aha, no to, to ja, ja słuchaj, na, na komp, na rowerach to może się znam.
Tak?
No, ale na komputerach?
Nie bardzo.
<laughs> Nie bardzo.
Po co on ci to dał?
No nie wiem, no chciał, żeby to sprzedać, nie?
Aha, wysłał tylko.
No, wysłał mnie tylko, żeby to sprzedać, nie?
A, A okej.
Bo mówi, patrzał na Allegro, żeby sto dwadzieścia niby pięć złotych.
Co to kurwa jest?
Dobra, to mu oddam mu z powrotem.
Czemu on ledwo kurwa mówi?
Także dzięki i zdrowia życzę ci.
Wzajemnie. No to jest chyba ten zegarek, który ci odebrał.
Tak, tak. No odebrał te słoniki, telefon tu mamo, wszystko mi przecież podbierał, nie? No dałem pieniądze, mówię, jeś mi podbieraj to, nie? Bo już tak było, wiesz, po terminie i tak było po terminie, nie? Ten telefon. No. On jak mu nieraz dam pieniądze, bo ten, matka w klinice leży, nie? E, nasza, nie? W ciężkim stanie po udarze mózgu, nie? Nie mówi do końca życia wózek inwalidzki, dlatego muszę na wiosce teraz siedzieć. A mówię, jadę, nawet w tytoniu nie brałem nic, mówię, jadę, wezmę zegarek i dam pod zastaw, że miał co kupić dwa piwa do mycia chaty i papierosy, żeby miał to wszystko.
To jak ty tutaj przyjechałeś?
Rowerem jestem, no cześć jestem, rowerem przyjechałem, tym moim góralem.
A rowerem. No nie, to inny jeszcze zegarek.
No mam, ja mam trzy takie zegarki. Pięć dych potrzebuję, ale pod zastaw, nie na sprzedaż. Na miesiąc czasu mi zrób.
Rolex.
No.
A wiesz, że to nie jest
<laughs> Roleksik jest tutaj.
oryginalny Rolex?
No wiem, że nie jest. Pięć dych potrzebuję, Kubuś. Ale pod zastaw, nie na sprzedaż. Na P S, na, na mój adres, nie? Telefonu ci nie zostawię, bo mam konto załadowane.
To mówisz, że na wiosce siedzisz.
Mhm, na Rąpinie, no.
No dobrze, nie?
No, spokój, wariatów nie ma, nie ma teraz picia na mieście, latania. Widziałeś, co my żeśmy wystwierali. Wszyscy powiedzieli, że są zadowoleni. No i robotę mam, nie?
Chodzi?
No chodź, nie widzisz.
Data tylko ci się nie zgadza tu.
No to weź ustaw datę, bo ja nie znam się na to. Weź ustaw datę. Rana widziałeś? Już go chyba z miesiąc czasu nie widziałem.
Też go nie widziałem.
A zostawił kiedyś mi kartkę, jak byłem pod drzwiami, że mam go ratować. I to wszystko. Macie to, ratuj mnie, to wszystko. Na komodzie mi przy drzwiami zostawił tutaj w Drezdenku.
Ratuj mnie?
No, mam tą kartkę w chacie, w kuchni leży. Za tą kosiarkę ile wołasz? O, jest cena.
Podpisz tam mi zaraz.
Poczekaj chwilę. No spokojnie.
Co on mu pożyczy te pięć dych na fejkowy
To mówisz, go nie widziałeś też?
Nie.
zegarek?
No nikt go nie widział.
Znaczy na mieście gdzieś go widziałem.
Druku mu nie dałeś, szkoda. No i takie to mamy życie, nie? Nie wiem, co się dzieje na Drezdenku, pracy w brud mam. Hmm. Niedziela, nie niedziela. A ten był ostatnio, o co dał, tutaj w Lombardzie zostawił dwadzieścia złotych ze słoniki, co, co z tobą zdjęcie zrobił. Radek, bo z bracholem jest w ośrodku. Taki, wiesz, w tatuażach, ale bębką co tu był, fajny ziomal, bo był u nas na wiosce, wiesz.
O.
I piwo mi przywiózł, nawet cztery Tatry mi postawił. O, z Elbląga.
Gdzieś.
Je jeszcze mówi, W Lombardzie, że są z tobą zdjęcia, pokazuję, przecież to jest Kuba, nie Iwan, nie?
No gdzieś tam.
Z tobą co za zdjęcie tutaj robił, no, no ci mówię, nie kłamię ciebie, nie? A taki fajny chłopak. I zegarki u ciebie okupywał, o. Mówi dla synów, dwóch synów brał u ciebie zegarki, widzisz, nie czaruję ciebie. Akurat był, ja to byłem w szoku. Przyjeżdża gościu, ziomal, bejca niesamowita, cztery Tatry mi stawia na stół. Mówię, tak to można się kolegować z chłopakami. Jeszcze mówię, ale ty jakiś grzeczny jesteś. <laughs> No, no bo jeszcze od rana piwa nie wypiłem, no to jestem grzeczny.
No ale nie możesz handlować, stary,
A, że ty grzeczny.
No, no, dobrze.
handlo e, fejkowymi rzeczami.
To w porządku, chłopak.
To, że ten fejkowy zegarek coś kosztuje, to nie znaczy, że możesz go potem resellować, to bo naruszasz, stary, prawa autorskie.
No i że go nie widziałem. Może zajdę do niego?
Tutaj rozumiem, że pod zastaw, nie na sprzedaż.
Tak. Tylko pod zastaw.
Parkside. A ile kasy potrzebujesz?
No ile dasz?
Maksymalnie.
No.
Czyli nie wiesz, ile potrzebujesz.
Każda gotówka się przyda.
Chyba stówę coś nowe kosztuje, nie?
Nawet nie wiem, ile to kosztuje. Jak nówka to tam nie wiem.
No, sto czterdzieści dziewięć złotych nowa. pięć dych używana. Ciężki temat. No nie, to jest jakaś inna. Nie, to co innego. Za sto czterdzieści dziewięć to jest wyżynarka taka, jak byliście ogon. Piła szablasta elektryczna Parkside siedemset dziesięć D trzy. A, ta kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć nowa. No to za używkę pięć dych byś dostał.
Coś więcej? <laughs>
No ciężko, ciężko. osiemdziesiąt złotych, osiemdziesiąt dziewięć. No pięć dyszek.
No dobra, to niech będzie. I tak pod zastaw to tam.
Tam mi klasycznie podpisz zaraz.
No niechętnie ja pier... Nie, wykupiłem go ledwo co.
Na telefonie będziesz sprawdzał godzinę.
Trzeba go najpierw mieć.
A.
Wypadł mi z okna i kurwa lepszy numer, zanim doszedłem, to przyjechał go auto.
Do okna mu wypadł.
No ja. Czekaj, gdzie ty mieszkasz?
Na Żeromskiego.
No to z okna nie mógł ci...
A czyli z ojcem. No jest.
Nie mógł ci wypaść na ulicę.
No wypadł. Normalnie.
No masz ulicę.
No nie.
Jakieś tam coś.
No ci powiem, że się obił centralnie, mordo, tak, że ojciec do mnie mówi, że mam ultra pecha.
Ale on i tak ci źle godzinę pokazuje.
No ale przecież tu masz, przecież cały czas go biorę i, i, i tak go biorę na, na wykup.
<laughs> A, elektroniczna, no, no, no. No dobra, dobra, dobra.
Kurwa, ile go mam, kurwa, dwa dni. Kiedy byłem? Oddałem. Mówił ci, mówił Damian ci, nie?
A, że odebrałeś, no. Ale ogólnie masz go już długo chyba, nie?
No, kurwa, prawie rok będzie. Nie, ponad rok. Ja go nie, nie dawałem też w chuj czasu, nie?
Ile byś chciał?
No stuwa, nie? Na mecz idę, kurwa. Dzisiaj Lubuś gra, ale tam nie wiem, to jest jakaś już... Kurwa, w środę mecz, kurwa? I tak mamy drugie miejsce od... Ty, a możesz zerknąć w necie? A dobra, chuj, to i tak jestem blisko, to chuj, tam przejdę się już.
Ale że co, czy dzisiaj jest mecz?
No, nie, no gościu do mnie mówi ten, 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 kur...
No dzisiaj o siedemnastej trzydzieści.
O wpół do szóstej, kurwa, ty, a ja myślałem o wpół do piątej, dobra. O wpół do szóstej, dobra.
Wiktoria Szczaniec?
No, jak?
Szczaniec.
Tak, no, no. Tylko że to nie jest w ogóle czwarty, to nie wiem właśnie, oni grają chyba jeszcze jakiejś tej, w innej kurwa.
Tam jest taki jakiś w ogóle puchar polski, kurwa, czy coś, nie?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Bo Lubuś w ogóle zjeżdża już, okręgówka, nie? Drugie miejsce od, od dołu mamy, nie?
Mówisz, chodzisz na mecze?
Znaczy, kurwa, to z tą nogą to mi ciężko, ale dzisiaj mówię już pójdę, bo już tam.
No co ty masz z nogą znowu? Co ty masz?
Kostka mi je na w ogóle schodach. Mówię, tego bimbru to nie można pić. Nie polecam, <laughs> jeśli o to chodzi. Przecież wziąłem, kurwa.
A to słabe kości od bimbru?
No chyba tak, no wziąłem tego kurwa krzyża w ogóle, nie ty. Wracałem na chatę. O się tym w ogóle ty.
Jakiś kurwa puchar polski czy coś.
Ja się rano budzę. Ty, ile miałem? dwanaście złotych. Ojciec do mnie mówi, no to gdzie masz resztę? No kurwa, gdzie mam? Jak ty mówisz, wchodzisz, mówi, w chłopie nocy gdzieś po w ogóle szafkach chowasz, to mówi szukaj. Ty, przeorałem cały, cały pokój. Nie ma. Znajdzie się pewnie kurwa, jak nie będzie potrzebne,
Może być. Dzisiaj mecz.
nie? Tego nie chcę kwitka, nie? W razie czego. Papieru szkoda. Czego pani szuka? Tu się trzeba radzić. A, i to co było, y, szy, Szyczaniec, tak?
Tak, jakoś tak, no.
Klub. No. To już jest chyba ligowym. To jest już ten, inny ten, ten. To w ogóle nie jest chłopie czwarta liga, to jest jakiś puchar czegoś tam. I mamy drugie miejsce od dołu. Od, od Rawietków miała drugie od góry.
Właśnie co on ma z palcami, stary?
Bo z Bolszynek podejrzewam, że jest pierwszy chyba, nie? A Lubuszanin jest osiemnasty, a spadają w dół cztery drużyny już, nie? Zamiast dwóch. Więc...
Ja nie wiem, to się nie interesuje, tak wiesz?
No ja tak trochę śledzę, wiesz co, tak mój ojciec mówi piłka kopana. <laughs> Czaisz bazę? A ja, a ja jako?
No piłka kopana, nie?
Nie, piłka nożna. Miłego dnia, elo.
No, co tam się sprowadza?
E, sprowadza mnie to, że tam Kamil mi przekazał, że jakaś paczuszka jest tu u was dla mnie. Słyszałem.
A po paczkę przyszedłeś.
Tak, ja po pracy dopiero.
To dalej te? Yy, posadzki rozwalasz?
Co? Teraz kopię pod ten. Pod y, studzienkę kanalizacyjną. No dziurę, żeby...
W tartaku?
Sta ja już tartaku nie robię. Gdzie indziej robię.
<laughs> Na tartaku już nie robi.
I dlatego teraz y, roz, y, skułem, y, sku, skuliśmy posadzkę. No i teraz pod rury kanalizacyjne jedziemy, nie? Ojciec dzisiaj do roboty nie poszedł, to jego strata, nie?
A to razem z ojcem.
No. No ale jakiś tam niby teraz wymyślił <laughs> temu majstrowi, że ma problem z oczami i chuj, <laughs> i nie poszedł.
<laughs> Problem z oczami?
<laughs> No, że nie, bo ma, łzawią mu oczy, nie? Wyjdzie na, na przykład teraz zawieje i cały czas mu oczy łzawią.
To okularki.
Jak majster mu się zapytał, czemu nie nosi czar czarnych okularków, to powiedział, on pier... i on nie będzie nosił.
Dobrze, że nie powiedział, że pier... nie będzie robił.
<laughs> No nie, no bo tam mi przekazał, nie? A ja dopiero po pracy też.
To może alergię ma na pyłki czy coś?
Nie wiem, no łzawią mu oczy, no przecież nawet y, tabletki był dzisiaj kupić.
Katar ma?
Nie, same łzawienie oczu.
Co to jest?
Co to jest?
No co to będzie?
Waży trochę.
Serio?
Bartek Ufoludek.
O masakra. Jak ja...
Ale nazwisko chyba jest wymyślone. Nie twoje, a tego gościa.
O kurwa, to takie wielkie? Serio ciężkie?
Chcesz zobaczyć, co tam jest?
Znaczy mogę tu otworzyć nawet, nie? Żeby by nie było, że odbieram. No a i, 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 od razu podziękuję, nie? Przecież to, no.
A widziałem, że nowa dziarka wleciała.
No, coś tam.
Poka.
No to tak. No.
Poka. Bliżej.
Zaraz, zaraz pokażę. Panią przepuszczam.
Siema.
Hello. Trochę mi się rozwaliła ta baza i nie wygląda za apetycznie. Ale jest dobra. <laughs> Tylko wygląda jak...
No jak jest pistacjowy, to będzie dobra.
No bo krem, krem, yy, krem się ten, wiecie, jeszcze w lodówce to miało, powinno być w lodówce.
Co to jest?
To mam to na pół zjeść?
No jak chcecie, możecie zjeść jedną łyżeczką <laughs> nawet, jak chcecie.
Co to jest?
A to co?
Yy, to plecak, mój tata przyjedzie, zobaczy telefon, to dasz mu ten plecak.
Bo chyba Ruda podrywa.
Tam są, uważaj, bo wsadzisz go w bezę.
Dobra, w porządku.
Spróbujcie i powiedzcie, że dobra tylko.
No to zaraz spróbuję sobie na spokojnie.
Jadę.
Z Bartkiem musimy <laughs> ogarnąć.
A, dobra, dobra. Dobra. Napiszcie tylko, czy dobra.
No spoko.
Narka.
Dobra, Ruda chyba podrywa tu dla chłopaków. A taka sympatyczna się wydaje. Mhm. Sympatyczna się wydaje. To jest kobitka Kubusia? A, to jest jego, że to jest jego, rzeczywiście jego dziewczyna. Kurwa, całe szczęście, że nie powiedziałem nic głupiego. Ja p***ole, kurwa, dobrze, że byłem sympatyczny tym razem. Ja p***ole, chłopie, kurwa, mało brakowało, żebym coś głupiego powiedział. Powiedziałbym coś głupiego, kurwa, i by była afera na pół internetu. Jezu! Jezu! <laughs> Nie, no ale taka sympatyczna się wydaje. Aż mi głupio było powiedzieć coś głupiego, bo taka pozytywna się wydaje, nie? No Bóg miał mnie w swojej opiece, chłopie. Ja, jakbym, stary, jakbym zrzucił trzydzieści kilo nadal, tak, tak lżej się czuję. Mhm. Więc no, no nie, taka sympatyczna, pozytywna się wydaje.
Otwo otworzę, zobaczę, co tam jest, a bo ogólnie miałem taki plan, żeby nag nagrać się u tego, nie?
Dzięki.
Jakie oni miasta są? Z Drezdenka. Ja kiedyś sprawdzałem, gdzie to jest Drezdenko. Między w sumie Gorzowem a Piłą.
Ale mówi, mówi do mnie, jak tu jesteś u chłopaków, mówi, otwieraj u nich.
A, no bo ja tak mówiłem, nie? Że może wiesz, będziecie chcieli sobie jakiś unboxing <laughs> zrobić.
No. Znaczy, ale ja nawet kur... nawet... Ona jest tak ciężka, chuj, co tam jest?
Dobra, połóż to na spokojnie na ziemi, otwórz i...
O matko, jak to tutaj zacząć?
Spróbuj. Ale co, co, rurki tam były?
No, i patrzcie. Powaga. I jakaś kur... jakaś banka, chuj, wielka, chuj, co to jest? Ja to wypierdolę.
Czekaj.
No poważnie. Masz tu jeszcze Damian, jak możesz. Ja tylko końcówki.
Pokaż tą paczkę, pokaż tą paczkę.
Daj, no masz, co oni tu ty? Nie wiem, co tam było.
Co oni mu śmieci wysłali?
No zobacz, przecież ja to...
Ale tu jebie tym wszystkim. Weź sobie nawet zaj- zajrzyj mi to tam.
No nie, no czekaj, parówki.
Znaczy, no tak, no parówki, ale ta bańka, co to jest? Ta duża bańka. Chuj wie co to jest.
I trochę śmietnik, nie?
No.
Nawet nie ma co tego wyciągać. Nie ma sensu, nie wiem jak tam chcesz, wyrzucisz to najwyżej i sobie już.
Wyrzucę.
Zobacz może dokładnie co tam jest później.
O matko łaska. Ostatnio na live y, ktoś dla mnie coś niby te, jeszcze z, y, z tego, ze sianka coś zostawił u was, słyszałem.
No piszą tak wszyscy, ale nie ma.
Ale nie jestem pewny sto procent.
Nie, nie ma nic.
Albo może jakieś stare, co kiedyś ktoś zostawił, już dawno dostałeś.
Nie, piszą tak na czacie, cały czas. Zosta- no,
Podkręcają.
No.
ja jak byłem na twoim live, to co chwilę na czacie było. Byłem dzisiaj u chłopaków, zostawiłem dla ciebie tysiąc złotych.
O, coś takiego jeszcze tu było w tej paczce. Mi się to nie nada.
To no to zrobisz, że coś tam, nie wiem, dasz może komuś.
Nie chcesz na Lombard?
No przecież to, to jest zapakowane, poważnie. Przecież ja tego, na, ja tylko to otworzyłem tego. A czy tam...
W tej paczce to było?
No. Ja tego nawet nie otwierałem. To jest zapaliwane, widzisz. To wszystko jest. I coś...
Rzeczywiście chyba nieużywane.
I nawet jeszcze coś takiego było w tym, ale nie wiem, no, ja się na tym nie znam. Coś takiego zna, jeszcze było.
Jak się cieszy, że pięć złotych dostanie.
Nie, to nie, to jakaś chyba stara kamerka z ekranem. Z, z kamerą cofania chyba.
Ale nie wiem, czy to jest... Serio?
No, dobra, tu masz kamery.
Mhm.
Jakieś czujniki. Ale to nie, tego nie chcę.
Nie wiem.
To mogę cię wziąć jak chcesz.
No dobra, to...
Tylko pytanie, ile byś za to chciał.
No a ile to jest warte, pierw mi powiedz, bo...
Całe, nie? Czy używane?
We folii to było, nie? Ja tego te, teraz to otwierałem przy was przecież. Ile takie coś jest warte?
Yy, wiesz co? To jest pudełko od Kenwoodów, a w środku jest blow.
S sto, tak?
No to nawet to weźcie mi, bo ja tak z tym chłopaki nic nie zrobię. A mi się trochę <laughs> nawet tam, z, nie wiem jakbym dostał za, nawet za to nie wiem ile.
trzydzieści cztery złote kosztują. No i jedna sztuka, no trzydzieści złotych. Ale zobacz, dwa głośniki, czterdzieści dziewięć złotych.
No. Jakbyście mi wzięli tam nawet za, nie wiem, za dwadzieścia pięć złotych to bym się cieszył.
Dwie dychy ci dam. No czterdzieści dziewięć złotych zestaw nowych kosztuje.
A, nowych.
No.
No dobrze, no.
To co, sprzedajemy to?
No.
Jeptole.